Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Już czas najwyższy, wiecie, zejść na ziemię i nie żyć w tej cudownej bańce urodzinowej, tych prezentów i tej pięknej aury, tej atmosfery, tych cudownych życzeń, za które Wam cały czas, kochani, bardzo, ale to bardzo dziękuję. Ale tak, dzisiaj wracam do pracy po bardzo króciutkim urlopie. Potrzebowałam tego, wiecie. Czuję się teraz taka zrelaksowana, taka wypoczęta i to, wiecie, to były raptem 2 dni, ale ja to tak odczułam, jakbym miała dosłownie tydzień takiej solidnej, porządnej regeneracji. Wczoraj jeszcze sobie wzięłam długą kąpiel, dosłownie to chyba po godzinie 12, wiecie, tak zapaliłam sobie świecę, włączyłam sobie nastrojową muzykę. No powiem Wam, że cudownie, cudownie się ze sobą bawiłam, jakkolwiek by to nie brzmiało, ale tak było mi to bardzo potrzebne. Ale teraz, kochani, dopijam wrzątek, jestem już uszykowana. Dzisiaj też jakoś tak specjalnie się nie ubierałam, założyłam tylko dżinsy, koszulkę, powiem Wam, że kupiłam sobie ją na Zalando, ona jest polo, jest genialna, cieszę się, że ją sobie zostawiłam. Tak się zastanawiałam, czy w ogóle warto, czy nie warto, ale powiem Wam, że ta bawełna jest taka mięciutka i w ogóle bardzo dobrze się nosi akurat ten t-shircik. Dobrze, moi drodzy, to ja już Wam więcej czasu nie zabieram. Was oczywiście zapraszam do oglądania i tak jak zawsze, tradycyjnie, zasiadajcie wygodnie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę, a my co? Zaczynamy. No powiem Wam, że jestem tak wkurzona, wkurzona jestem od rana, bo zarówno moja lustrzanka, jak i mój aparat odmówiła mi posłuszeństwa. I obawiam się, że właśnie na święta będę musiała sobie zrobić prezent i nie w postaci, wiecie, jakichś tam rzeczy, ubrań, kosmetyków i tak dalej, tylko właśnie będę musiała zainwestować w sprzęt. Coś, co mi się w ogóle nie uśmiecha, bo sprzęt do nagrywania jest bardzo drogi, bardzo drogi. Ale dobra, nie chcę się już tym stresować, nie chcę się już tym denerwować, tak czy inaczej. Zrobiłam zamówienie na Temu i przyszło mi sporo rzeczy, ale przebrałam wszystko, dosłownie wszyściutko i wybrałam, zostawiłam w sumie 4 rzeczy. Zaczniemy od tej najmniejszej, a mianowicie skusiłam się na przepiękną sukienkę. Wybaczcie, ja Wam teraz nie będę robiła żadnego mierzymy, ale tak. Przepiękna, długa, welurowa sukieneczka.
Jak widzicie, ona tutaj ma przepiękne takie złote guziki. Ma też takie przepiękne wykończenie. No i cała jest, mówię, taka aksamitna, welurowa, z dość dużym dekoltem, ale pomimo tego, że on jest duży, to przepięknie, wiecie, ten biust i chowa i bardzo fajnie go podkreśla, także nie jest taka, wiecie, wulgarna. Z tyłu ma, ona jest w ogóle bardzo długa, ona mi sięga praktycznie do połowy łydki i z tyłu ma taki delikatny rozporek, więc tak, to jest jedna rzecz, na którą się zdecydowałam. I ona chyba kosztowała 80 parę złotych, jakoś tak. I postawiłam na dwa takie sweterki. Jeden w kolorze takim śmietankowym, takim, bo to nie jest do końca biały, to może taki ecru. Śliczny jest, bardzo miły w dotyku. Wiecie, zwykły taki, ja potrzebowałam takiego sweterka. Tutaj ma dość takie szerokie rękawy, ale tu ma zwężenie, do tego ma pasek. I tak jak powiedziałam, wzięłam sobie go w tym kolorze takim ecru, śmietankowym, a drugi wzięłam sobie w kolorze czarnym. Ten pasek spadł, czyli paseczek i do tego przepiękny taki kardigan, sweterek, zwał jak zwał. Mięsisty jest, taki, powiem Wam, że opłaca się go kupić. One były dość drogie, tylko tak się zastanawiam, czy one były drogie ze względu na tą swoją strukturę, czy na skład, bo już teraz powiem Wam szczerze, nie pamiętam. I ja te oba sweterki wzięłam sobie w rozmiarze L, bo zastanawiałam się nad M-kami, ale stwierdziłam, że jednak wolę takie większe, oversize'owe. Nie, tutaj nawet nie widzę, jaki jest skład, więc nie powiem Wam. No nic. A, tutaj jest, przecież jest tutaj metka. 28 poliamid, 42 akryl i 30 poliester. No, szału ze składem nie ma, ale wszyscy wiemy i tutaj z tym nikt z nas nie będzie dyskutował. Składy ubrań na Temu, jak i na AliExpress, czy Shein, czy Shein, jakkolwiek byśmy tego nie wymawiali, pozostawia wiele do życzenia. I skusiłam się jeszcze na jedną rzecz, a mianowicie przepiękny komplecik. I on jest taki Widzicie, on jest taki troszeczkę świecący, bo on ma takie, zobaczcie, takie poprzyklejane cekinki. Ja chciałam coś takiego i w skład tego kompletu wchodzą takie shorty krótkie. Pomyślałam sobie, wiecie, do długich kozaków, czarne, do tego rajstopy i do tego marynareczka. Co prawda trzeba będzie coś pod nią założyć, ale powiem Wam, że wygląda to obłędnie. Więc no, na ten okres taki, wiecie, świąteczny, taki zestawik, mówię, czarny do tego but, rozpuszczone włosy, super. Bardzo, bardzo mi on pasuje, odpowiada, czegoś takiego nie miałam, a stwierdziłam, że no dobra, niech będzie, niech to tak wygląda troszkę świątecznie i ten zestaw również mam w rozmiarze L. Nie podaję Wam cen, bo serio nie pamiętam. Tak mogę rzucać, wiecie, tymi cenami, aczkolwiek może się okazać, że zupełnie, wiecie, to jest inna kwota. Niemniej jednak, moi drodzy, jeżeli będziecie chcieli którąś z tych rzeczy, żebym Wam podlinkowała, dajcie mi znak. Postaram się gdzieś tam w komentarzu albo jak nie zapomnę przy montażu te ubranka Wam, tak jak powiedziałam, podlinkować. Dobrze, moi drodzy, ja dzisiaj mam pracę zdalną, więc za chwileczkę rozpoczynam mój dzień pracy. Robię sobie zaraz herbatę, śniadanko, a jutro mam znów wydarzenie, na którym muszę być. I myślę, że dzisiaj sobie jeszcze ten dzień troszeczkę spędzimy razem, a jutro przyjdę już z pożegnaniem i jak wrócę tylko z tego wydarzenia, to albo się pożegnamy, albo się pożegnamy w momencie, kiedy będę wychodziła i sobie zmontuję tego vloga. I powiem Wam, że jestem w szoku, bo już mamy końcówkę listopada i zaraz będziemy zaczynać grudzień. Więc ja nie wiem, znów wracam myślami do tego vlogmasa, którego bardzo, ale to bardzo chciałabym nagrywać. Natomiast nie wiem, jak ja to logistycznie zorganizuję. Dobra, nie gadam. Zabieram się za pracę. Powiem Wam, że <laughs> trochę się u mnie tutaj dzieje, bo zaczęłam już zbierać sobie te halloweenowe, bardziej jesienne dekoracje. Będę je niebawem układała, wiecie, do moich pojemników. A tutaj szybciutko Wam pokażę ostatnie moje zakupy. Jajeczka. No, na razie wzięłam jedno opakowanie. Bardzo lubię tę sałatę rzymską, więc jak najbardziej jest. Twarożek półtłusty, śmietanka 12%, pietruszka, natka, pietruszka korzeń, marchew, dwie cebule i buraki, które bardzo namiętnie biorę, zabieram do pracy. A i jeszcze tutaj jedna musztardka. Bardzo lubię roleski, tym razem musztarda stołowa.
Wszystko. Powiem Wam, że muszę się jakoś, wiecie, przyzwyczaić póki co do nagrywania tym telefonem. Niestety sprawdziłam później, wyjęłam baterię i oba moje aparaty, no niestety, ale umarły śmiercią naturalną. Cóż, czas na nowy sprzęt, więc taki będzie mój prezent świąteczny. Została mi jeszcze ta zupa dyniowa z tej kolacji i właśnie sobie podgrzałam, więc zaraz zajadam. Nie mam na razie żadnego pieczywa, ale spoko. Taki kremik z podprażonymi, <clears throat> przepraszam, pestkami też będzie cudowny. Także idę montować pierwszą część vloga i zajadam. Przepyszny jest ten krem.
Wiecie co? Kurczę, wczoraj zaczęłam montować tego vloga i powiem Wam szczerze, jestem tak zła, bo oczywiście ten mój aparat, w ogóle ten telefon jest super, naprawdę super. Ja mam tego iPhone'a Pro Max 15. Wiem, wiem, wiem. Już mamy 17. Powiem Wam, że to jest niesamowite, jak ten czas szybko leci. Ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że no właśnie, montowałam ten film i powiem Wam, że ta jakość no nie jest taka wow, na jaką liczyłam, jeżeli chodzi o iPhone'a, bo myślałam, że te iPhony wszystkie będą jakieś takie super. Nie wiem, czy to jest kwestia oświetlenia, czy to jest kwestia, nie wiem już nawet jak Was ustawić, może tak będzie lepiej, nie wiem. Dobra, never mind. Tak czy inaczej, no stwierdziłam, że no niestety czas na nowy aparat. Wyjęłam wczoraj, tak jak Wam powiedziałam, baterię z obu aparatów, no i żaden z nich nie zadziałał tak, jak tego oczekiwałam, więc taki będę miała w tym roku cudowny prezent, czyli nowy aparat, który mam nadzieję posłuży mi na kolejne lata. Wiecie, ja też w sumie nie dziwię się, bo te sprzęty, one mają już też no, parę lat, bo ta lustrzanka, ona ma chyba z 15. Tak, tak, ja ją kupiłam mniej więcej, jak kupowałam to mieszkanie, może jakoś, nie wiem, rok wcześniej, czy może mieć 16 lat. A ten drugi aparat pewnie z 10 jak nic. No więc miały prawo, wiecie, odmówić mi już posłuszeństwa. Ale dobrze, nie będę już Was tym zanudzała. Ja na razie jeszcze mam spięte włosy, bo troszeczkę sobie jeszcze dałam tego mojego bedhead Tigi i dzisiaj, tak jak Wam powiedziałam, idę na to wydarzenie, na konferencję. Po drodze może coś Wam jeszcze nagram, tak żeby fajnie zakończyć tego vloga. Natomiast Powiem Wam, że dzisiaj pogoda u nas jest fatalna. Znów zaczyna pruszyć śnieg, ale przez to, że jest troszkę cieplej na zewnątrz, to wydaje mi się, że ten śnieg w ogóle, ale to w ogóle się nie utrzyma. Tak jak Wam pokazywałam w poprzednim vlogu, że ten śnieg naprawdę się utrzymywał do 2 dni, tak teraz wszystko, co leci z nieba i przypomina biały puch, niestety, ale nie ma racji bytu i nie utrzymuje się na chodnikach, na trawie, nigdzie. A to jest najgorsze, bo robi się wtedy taka breja i jest fatalnie po tym chodzić. Trzeba uważać, bo jak jest w nocy mróz, to wszystko to, co się roztopiło, to przymarza i robi się lodowisko. Nie znoszę tego. Naprawdę nie znoszę. Tak jak kocham zimę i kocham śnieg, tak tego, co mamy teraz za oknem, nie lubię. Po prostu. Dobrze, moi drodzy, kończę. Wybaczcie, że akurat w takiej fryzurze, ale która z nas nie chodzi też tak w związanych włosach? Never mind. Umówmy się. Umówmy się. To jest nasze. To jest normalne i tutaj nie trzeba do tego dorabiać żadnej ideologii. Dobra, kochani, dziękuję Wam pięknie za to, że byliście ze mną. Zapraszam Was na kolejne moje odcinki. No i co? Do miłego następnego. Ciao!
A ja już, moi drodzy, wracam z tego wydarzenia. Troszeczkę Wam tam ponagrywałam, ale nie za dużo, bo wiecie, tych ludzi też tam było sporo. Nie chciałam się kręcić z tym telefonem. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. A tymczasem przytulam Was bardzo mocno. No i co? Do miłego następnego. Ciao!